Witam po raz pierwszy w grze Stranded Deep. To jest kolejna, trzecia już propozycja tego, co mógłbym nagrywać i chętnie bym nagrywał. Może zacznę New Game, żeby nie przedłużać. Tak, jakiś tam save mam. O, tego nie było. Random existing. Random, single player, normal, wildlife, normal, gender, permadeath off. No nie, no nie chcę od razu ginąć. Okej. No więc wracając do tego, co mówiłem, jest to trzecia już propozycja po Terrarii i Satisfactory, gra, w którą chętnie bym sobie pograł. Nagrał też z niej jakieś filmy. Stranded Deep, jak zaraz się przekonamy, no właśnie o co chodzi. Na razie zaczyna się wszystko w porządku, siedzę sobie w samolocie. Coś zatrzęsło. I zaraz przestanę siedzieć w samolocie. I bum. Ok, get to a life raft. Na powierzchni, czyli chyba muszę tu wypłynąć przez tą dziurę. Jest tratwa. Okej. No, czyli gra polega na tym, żeby przetrwać jako rozbitek. Pierwsze skojarzenie z filmem Castaway. Jeden z filmów, które bardziej lubię. Wow, widzę, że zaczynamy chyba na bogato. Tu wrak. Tak miałem już dwa podejścia do tej gry, ale nigdy jakoś dłużej przy niej nie zostałem. Ona się cały czas zmienia, są cały czas jakieś nowości. Gdzie jest ta tratwa? Nie, ja na pewno nie wejdę. Press space to climb, dobra. <laughs> Nie mam głowy. Hook, co to jest? To pick up. No. Naciskam E, czy nie naciskam E? Naciskam. Może muszę stanąć. Matko. Okej, mam. Dobra, udało mi się płynąć.
No więc to jest jedna z tych gier w ciągłym, wczesnym dostępie. Nie mam pojęcia, ile lat temu ona dużo i ile lat temu ona została jako pierwszy raz zaprezentowana. Co jakiś czas są jakieś tam rozszerzenia. Nie wiem, tu jest jakiś taki... Kurczę. Nie, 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 nie. Co to? <laughs> Dobra, nie zaczęło się to dobrze. A, dobra. Trzeba czytać jednak, co tutaj... Co podpowiedzi mówią. Przytrzymać prawy przycisk trzeba było. No dobra. Chyba w tej grze nie ma czegoś takiego jak przypływ i odpływ, więc moja tratwa raczej nie odpłynie. A mogę tu odłożyć? To attach. O, proszę. Idealnie. Tab to jest mój plecaczek. Wow, dostałem osiągnięcie. Otworzyłeś plecak. No. No dobra. Krabik. Krabika to później zjemy. Dobra, wziąłem kamlota. Co my tu jeszcze mamy? The rocks has been stored. No dobra, zobaczmy, co ja tu mogę znaleźć na tej wyspie. O, jakiś badyl. Mam badyla. O, rośnie sobie kokos. Kolejny badyl, kolejny badyl. Krabiki to będzie jakiś posiłek na pewno. Guava fruit. Crafting menu. Nacisnąłem C. Nie wiem, czy coś zrobiłem. Co to jest? Stone tool, dobra. Mam narzędzie. Jak się je wybiera? Tu. Czy tym coś mogę robić? A, dobra, mogę zbierać liście. Z liści się chyba robiło jakieś wiązania, więc zakładam, że będzie to potrzebne. A, tu jest jeszcze takie crafting menu, dobra. Stone tool mam. Refined knife, nóż. Potrzebuję lashing, chyba to się nazywało. Ale gdzie to jest? Tu? Tu? Tu. Nie, to jest jeszcze coś innego.
Aha, dobra, prawym przyciskiem i craft. Ale tego mi brakuje. Aha, dobra, muszę mieć 4 roślinki. Mewa. O, co to jest? Blacha falista. Nieźle złomu tu nawrzucało. Więc tak na bogato. No, Tom Hanks w Castaway nie miał tak dobrze. Chociaż może miał Wilsona. Aha. Ja nie mam Wilsona. Muszę sobie jakiegoś Wilsona zrobić. Nadal nie mam. Mam. Okej, czyli teraz robimy nóż. Świetnie. Zegarek. Z PF. To są chyba jakieś umiejętności. Jestem zdrowy. Trochę chce mi się pić, a SPF to co to będzie? Aha, mogę zabić, znaczy mam zabić kraba, dobra. A mogę sobie zrobić jakąś włócznię. O, mogę. Potrzebny mi jest badyl do tego. No. No mogę czy nie mogę? Może nie mam badyli. No dobra. Nie, no mam. Stick. Co to jest? Wood stick. No mam coś takiego. Dobra. Zabijemy kraba nożem. Gdzieś na pewno się jakiś znajdzie. Kraby. O, jest. Adzia! Mam cię. Obedrzemy go, nie wiem, z pancerza chyba. Ze skóry to raczej nie. Mam kraba. Craft kindling. Czyli takie coś już chyba zrobiłem. Campfire. Zakładam, że to jest tu.
Nie. Shelter nie. To gdzie to może być? Lashing nie. Torch. Jak się robi to campfire? No tym. 4 kije muszę mieć. Dobra, może muszę mieć 4 kije. Nie wiem, ile mam kij. Mam 2? Chyba. I mam to do rozpalania. Dobra, no muszę znaleźć jeszcze 2 kije. Ok, jeden. Jejku, nie mogę się nauczyć tych klawiszy. 4. Gdzie był ten zegarek? Weźmiemy na razie rękę. T? Nie. Shift? Nie. Alt. Tab. Nie, tab też nie. Dobra, potem to znajdę. Przypuszczam, że musiałbym zrobić jakąś siekierkę sobie, ale może się znajdzie to, co trzeba na tej wyspie. Ok, chyba mogę zrobić. Za gorąco mi. Dobra, idziemy do cienia. Ale mnie przyparzyło. <laughs> Dobra, to zrobię sobie ognisko może gdzieś tu. I teraz tak, muszę użyć podpałki. Left. Aha. Udało mi się, rozpaliłem ognisko, a teraz muszę ugotować kraba. Tadam! Krab się piecze.
Hide. Gotowy? Chyba nie. <laughs> No to zeżarłem zepsutego, znaczy zepsutego, niedogotowanego kraba. Nóż, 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 nóż. A gdzieś miałem kokosa, o. Wróćmy go na ziemię. Tadam. I wypiłem kokosa. Troszkę mi to dobra. Troszkę się napiłem. Na razie zgaszę to. Z tego coś można jeszcze robić. Co on teraz chce, żebym zrobił? Aha, dobra, czyli chcę, żebym zrobił sobie siekierkę. Crude axe. Potrzebne mi są co? Stone tool razy 2. Muszę dwa kamienie znaleźć, jeden kij i jedno to. No dobra, to do roboty. Mam nadzieję, że mnie znowu nie przypiecze za mocno. Raczej będę się trzymał w cieniu. Kiedyś tego nie było, przynajmniej dawno temu, jak grałem w to pierwszy raz. Tak mi się przynajmniej wydaje. No nie kojarzę, żeby mnie tam jakoś coś przypiekało. Jak to mogę zrobić? O, mogę to zrobić. Czego jeszcze brakuje? Kamyków. O, jest jeden. O, nawet jakiś poziom zdobyłem. I drugi. Raz. Dwa. I siekierka trzy. Gdzie ona jest? Tu. Co ja zrobiłem z tym? Tu jest. Dobra, wyrzuciłem ją. Sterowanie jest takie jakieś, nie wiem, niemrawe w tej grze, muszę przyznać. Fikus, nie. Yucca, palm tree, czyli to? Tak. O, mogę się wspinać.
I co teraz? Mam to pociąć dalej? Shelter, palm front. Coś chyba źle zrobiłem. Dobra, mam kije. Dobra, może jeszcze jedną palmę. Jedzenie, picie. Dobra, a jakbym zjadł na przykład owocka? O, to mnie nakarmiło, nawet dało trochę picia. Dobra, owocki są spoko. Szukam jeszcze jakiejś palmy. Może tą. Ale powinienem... Nie wiem, gdzie jest tamta. Dziwne. Ciemno się robi. Dobra, tą zetnę. Nie wiem. Będę z tej strony, to może poleci w tamtą. Nie w krzaki. Kokos. No gdzie ta palma? Ej. Rozleciała się? Zrobiło się ciemno. Nic nie widzę. Nie wiem, nawet gdzie ja mam to ognisko. Tu jest palma, dobra. No i co? Aha, dobra, chyba muszę to jeszcze bardziej porąbać. Zaraz sprawdzę. No. Liście.
Starczy. Gdzie ja postawiłem to ognisko? Dobrze by było mieć namiocik przy ognisku. Ale o, okej, znalazłem. No dobrze, czyli zbudujemy teraz sobie, nie budujemy, bo nie mam tego. Lashing. Lashing i kijaszków nie mam. O, tu tego jest więcej. No dobra. No to szukamy liści i kijaszków po ciemku. To nie. Co to było? <gasps> Nietoperze. Uuu, nietoperze to nie, to niedobry posiłek. Na nietoperze nie będę polował. To się może źle skończyć. No i co? O, okej, jest kijek. To się chyba O, dobra, z tego też są liście, fajnie. Może już starczy. Dobra, to mogę zrobić. Nie mam jej. Kiedyś tak to działało, że właśnie, nie muszę tego mieć w plecaku, tylko jakby mogę sobie rozłożyć na ziemi i chyba nadal tak jest. I to będzie działać, ale znowu gdzieś zgubiłem ognisko. Gdzieś tu? Tu jest ognisko. Więc tu sobie zrobię namiocik. Tadam. Żeby rozpalić ogień, muszę znowu skorzystać z tego. Ciach, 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 ciach. Pali się kokonat. Jak tam wygląda sytuacja? Znowu mi się pić chce. Znowu trzeba dziabnąć kokosa.
Okej. Jak tam jedzenie? Dobra, jestem trochę głodny. Ciekawe, czy kraba by się udało znaleźć. Ale dobra. Wydaje mi się, że jak na początek starczy. No powiem, że z tych trzech gier, nad którymi się zastanawiam, może jakaś czwarta jeszcze dojdzie, nie wiem. No to ta jest tak jakby chyba najmniej mnie wciągnęła, ale może to jest kwestia po prostu sterowania. Jakieś takie jest toporne, to się może przydać, ale to później. Więc dlatego tak jakoś, nie wiem, te pozostałe są mi bardziej, nie wiem, Terraria jest mi znajoma, bo sporo swego czasu dawno temu grałem. No Satisfactory wygląda fajnie, zapowiada się fajnie, chociaż to early access. No to też jest early access, ale wieczny. <laughs> No nic, dobra. Tak wygląda moja rezydencja na tę chwilę. Wygląda naprawdę oszałamiająco. Prześpijmy się. Save. Aha, dobra, to się zapisało. I poszedłem spać. Teraz poszedłem spać. No dobra, to no cóż, zostawiam to. Może jeszcze tak powtórzę. I co? Aha, jestem... Pospałem. Nie wiem, czemu jest znowu ciemno. Nadal ciemno. Może nie byłem za bardzo zmęczony. Chce mi się pić. No dobra, w każdym razie tak to wygląda. Tak jak mówiłem w poprzednich filmach, jeżeli ktoś się obejrzał, to na pewno usłyszał, że żeby pojawił się kolejny odcinek z tej gry, no to musi się, ten pierwszy musi być wyświetlony co najmniej 15 razy. No i powiedzmy, że 4 lajki pod tym filmem muszą się pojawić. To będzie jakiś tam znak, że jest chociaż garstka osób, które chciałyby zobaczyć kolejny film z tego, a jeżeli żaden z tych trzech nie spełni tego wymagania, to po prostu sam sobie coś wybiorę. No oczywiście tutaj Magic the Gathering jakby dodatkowy jest stała rzecz na kanale, więc to jakby no, na razie nie zniknie. Przynajmniej nie zapowiada się na to. No dobra, to tyle. Ja się żegnam. Do zobaczenia. Pa!